Poznaliśmy potrzeby klienta, tak, z jakimi problemami tak naprawdę mierzył się na aktualnym swoim środowisku, tak, właśnie była to niestabilność środowiska, to, że często musiał się też przełączać pomiędzy dwoma ośrodko-, ośrodkami, tylko to nigdy nie, nie trwało krótko, tak?
Mhm.
Nie wiedział też, jakby czuł taką niepewność, co się dzieje, czy będę się musiał przełączyć na ośrodek, czy będzie jakaś przerwa w dostępie jakby jego usług, tak? No i tutaj właśnie po ro-, rozpatrzeniu tak naprawdę potrzeb klienta i wielu, wielu rozmowach zaproponowaliśmy po prostu mu migrację z jego obecnego rozwiązania właśnie na dedykowane środowisko właśnie wirtualne, tak, Dedicated Private Cloud.
Wirtualne.
I tutaj oczywiście, żeby zachować właśnie jego ten poziom bezpieczeństwa docelowy, też oczywiście jest to rozciągnięte na dwa ośrodki.
Mhm.
Mamy elastyczność przełączania, to o czym Michał wspominał, tak, że samo przełączanie trwa dość krótko. Klient ogólnie po wykonaniu tak naprawdę tych działań powiedział, że teraz czuje się bezpieczny, tak, że <laughs> tak, grzeczne przełączanie, ale wa- ważna rzecz, klient po prostu też czuje ten spokój, tak, że wie, że to, to, to jakby to środowisko jest w porządku, ono działa, jest wydajne i też elastyczne, gdyby w razie czego była potrzebna, tak, jest stabilne, jest elastyczne, jeżeli chodzi o też zwiększenie zasobów ewentualnie, tak, bo my to możemy, te środowiska możemy w prosty sposób rozbudowywać, bo takie konstruujemy, żeby nie było takiego problemu, że musimy przebudować połowę środowiska po to, żeby zwiększyć moc obliczeniową, tak?
Jak to Michał powiedział, grzeczny przełącznik. To jest stabilne to słowo tutaj. Tak. Mhm.
No i tutaj ogólnie klient właśnie potwierdza nam, że po prostu teraz czuje się spokojny, wie, że ma pewność jakby, że szybko się przełączy, jeżeli nawet cokolwiek się stanie.
Mówimy o, o tym, że te e, mm, zasoby są tylko dla nich.
Tak.
Tak? To cały czas trzymamy się konsekwentnie tego.
Tak. Tak, w tym przypadku akurat tak, te, te obydwa, jakby dwa case study, tak, tutaj omawianych trzech klientów, akurat są to środowiska w pełni dedykowane dla nich.
Mamy tak,
Mhm, mhm, mhm.
Tak?
Okej.
czyli przełączniki, zarówno S A N, jak i LAN, plus serwery i macierze. Wszystko zadedykowane, ubrane w jednej szafie.